Witam Państwa serdecznie na moim kanale Natalia Samarec, Zdrowie, Uroda i Fitoterapia. Dzisiaj chcę Wam przedstawić dwa urządzenia do wyciskania soków. Jedno z nich to jest sokowirówka, a drugie urządzenie to jest wyciskarka wolnoobrotowa. I chcę Wam porównać te dwa urządzenia, żebyście nie popełnili tego błędu, który ja kiedyś popełniłam. Dlaczego ja popełniłam ten błąd? Kiedyś, dawno temu, kiedy jeszcze nie wiedziałam, na czym to wszystko polega, skusiłam się ceną. Niedrogie urządzenie, wydawało się bardzo fajne, ale jak później się okazało, że no nie do końca spełnia te funkcje, które były mi potrzebne. I teraz po kolei Wam to opiszę. Zacznę od sokowirówki. Co w tym urządzeniu można powiedzieć o jego plusach? No przede wszystkim nieduża cena, to jest raz. Natomiast drugie, zobaczcie, jak duży jest otwór na wkładanie warzyw i owoców. Tu można nawet całe nieduże jabłuszko włożyć, nie trzeba kroić, albo można pokroić po prostu na duże kawałki i to jest jego ogromny plus. Natomiast drugie urządzenie, owszem, będę po kolei przychodzić, ale później soki zrobię najpierw w jednym, później w drugim. W tym urządzeniu można byłoby powiedzieć, że wadą jest to, że otwór jest, zobaczcie, taki malutki i rzeczywiście warzywa, owoce trzeba drobniej pokroić. Ja już to przygotowałam, żeby te soki zrobić. Natomiast jeżeli porównujemy, to widzimy, że taka wada niekoniecznie musi przesądzić o tym, jakie urządzenie będzie lepsze. Zobaczcie, co teraz zrobię. Teraz włożę tu jabłuszka, może od jabłuszek zacznę. I włączę urządzenie. I najpierw zwrócimy uwagę na hałas, bo to ma znaczenie, szczególnie jak ktoś w małym mieszkaniu mieszka, no to wie, że jak ktoś w domu śpi, odpoczywa, odrabia lekcje, yy, rozmawia przez telefon, to już takie urządzenia no trochę będzie uciążliwe. No i trzeba się napracować. Teraz włożę marchewkę. No i teraz zobaczcie, tyle soczku nam wyszło. Tu jest też taka fajna możliwość zamknąć, żeby sok nam nie leciał. I tyle wyszło nam soczku, no można powiedzieć jabłkowo, marchewkowo, Grejpfrutowy. Fajnie wygląda kolorystycznie, na pewno będzie smaczny. Tu się zbierają całe resztki. Jeżeli chodzi o mycie tego urządzenia, to tak sobie. Jeżeli chodzi o składanie, rozkładanie mniej więcej tak samo, nie jest to skomplikowane. Natomiast jeżeli chodzi o mycie, to w środku jest takie dość duże sitko i jeszcze w środku są noże. No, trzeba napracować się, żeby też to wyczyścić. Natomiast zrobimy drugi soczek, zrobimy w tym naszym nowym nabytku, bo przed tym urządzeniem miałam jeszcze jedno, bo w pewnym momencie z tego zrezygnowałam. I jednak y, kupiliśmy z mężem zamiast sokowirówki wyciskarkę wolnoobrotową, natomiast ta jest pozioma, a myśmy kupili najpierw pionową. Y, Wam kiedyś może też pokażę takie porównania. Ta ma znacznie wiele funkcji, bo to jest wielofunkcyjna. Natomiast dlaczego w ogóle zmieniliśmy na wyciskarkę? Przede wszystkim dlatego, że zupełnie inna jakość soków. Bardzo dużo składników odżywczych w tym zostaje. I zobaczcie, najpierw Wam pokażę też, jak to pracuje. I po kolei jabłuszka. Zobaczcie, jak to cicho pracuje, można normalnie rozmawiać. A tu jest oczywiście pomoc, chociaż tu znacznie łatwiej to przechodzi, nie trzeba tak siłować się. A w ogóle jeżeli jest dobrze pokrojone, to nawet idzie samo. Różnica jest w tym, można powiedzieć, że to jest plus, to bardzo szybko robi te soki. Tu wolnoobrotowa, no to robi to wolno. Ale właśnie o to chodzi, żeby nie nagrzewały się nasze soki, żeby nie niszczyły się składniki odżywcze, wszystkie enzymy, mikroelementy i witaminy. No to teraz te jabłuszka. Bardzo fajnie, że nie zawsze nawet trzeba popychać, bo też spadają sobie same i bardzo fajnie ten soczek się produkuje. Też ta cała pulpa wypada, widzicie, tu do pojemnika. Tu jeszcze można zrobić pewne ustawienia, czy będzie to na piątce, czy na jedynce, w zależności od tego, czy to miękkie warzywa, czy będą twarde. No teraz na dwójeczce, no bo to jest grejpfrut, mięciutki. Natomiast za chwilę to zmienimy, bo będzie marchewka. I teraz to troszeczkę przekręcę. Zrobimy to na piąteczkę. I taką marchewkę można włożyć w całości. Akurat marchewka, seler, to bez problemu można tu wkładać. I nie trzeba nawet kroić.
To jest jedna rzecz, że sok, my teraz zobaczymy, jak on będzie wyglądał, zobaczymy też, spróbujemy, jak będzie smakował. Ja i tak wiem, szkoda, że Państwu nie będę umiała tego przekazać. To jest, wydawałoby się takie dziwne, ale sok rzeczywiście zupełnie inaczej smakuje. Sok z wyciskarki jest znacznie smaczniejszy. Natomiast to, co mnie na przykład przekonało, że no lepiej zapłacić troszeczkę więcej, ale mieć super urządzenie, które daje Ci wartościowe soki i które pozwala na przykład na zrobienie soku z seleru, pozwala na zrobienie soku z tej całej zieleniny, na przykład kapusta, sałata, szpinak. Tu zrobimy wspaniały soczek. Niestety tu soku nie zrobimy. Możemy tu robić tylko z warzyw, owoców takich twardych. Natomiast to, na co też warto zwrócić uwagę, że taki sok można przechować do siedemdziesięciu dwóch godzin. Można zrobić teraz, wypić na przykład jutro, wieczorkiem nawet. Ten trzeba wypić od razu. Teraz wyłączę i wezmę szklaneczkę i sobie porównamy. Jeden soczek już mamy. I teraz zobaczymy, jak będzie wyglądał nasz soczek drugi. Rozmieszam. Widzicie też, w czym jest różnica? Widzicie, ile jest piany? Jeżeli chodzi o tą pianę, no to przede wszystkim właśnie to, że w sokowirówkach jest bardzo mocne napowietrzenie i utleniają się te wszystkie składniki odżywcze. Jeżeli mamy zrobiony prawidłowo w wyciskarce, to ten sok te wszystkie walory właśnie zachowuje. No i smakowo, no mówię, Państwo tego nie odczujecie, ale jak spróbujecie, różnica jest rzeczywiście bardzo wyczuwalna. Teraz jeszcze nagrywam to wieczorem i też tak nie widać, bo w dzień to nawet widać, jak się rozwarstwia ten sok i zupełnie inny, taki fajny soczek klarowny jest tu z naszej wyciskarki. Także warto zapoznać się bliżej z tym tematem, z tą wyciskarką. Ja Wam dam też link w opisie pod wideo. Zwróćcie też uwagę, że to nie jest tylko wyciskarka do soków. To jest urządzenie wielofunkcyjne. Można wiele fajnych rzeczy robić, dlatego na pewno na kanale jeszcze się spotkamy z tym urządzeniem u mnie. Będę Wam pokazywać, jak na przykład można zrobić różnego rodzaju mleka roślinne, bo przecież wiele osób teraz rezygnuje z produktów mlecznych i żeby nie kupować po pierwsze drogie mleka roślinne w sklepach, a po drugie, co jest najgorsze, że jest tam bardzo dużo konserwantów, nigdy nie jesteśmy pewni, że kupujemy dobry produkt. A tu możemy zrobić to w domu samodzielnie. Ale też różnego rodzaju przeciery, pasztety, no bardzo fajne rzeczy. Można też robić różnego rodzaju pasty, makarony, no ale to mówię, z makaronami to nie wiem, czy ja będę się w to bawić. Może, kto wie, jak już mam takie urządzenie, ale na przykład pasty z grochu, z cieciorki, z ciecierzycy, jak najbardziej. Także polecam Państwu takie fajne urządzenie. O sokach, o przepisach też będziemy rozmawiać. Życzę Wam zdrówka i smacznego.